I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Witam Państwa na Wydziale Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów Politechniki Częstochowskiej.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
Światowy Dzień Inżyniera jest obchodzony corocznie od dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to Światowa Federacja Organizacji Inżynierskich ustanowiła ten dzień w celu podkreślenia roli inżynierów w naszym życiu. Wydział Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów jest jednym ze współorganizatorów tego dnia w Politechnice Częstochowskiej. Mamy w zamiarze praktyczne pokazanie uczniom szkół ponadpodstawowych oraz studentom przewagi studiowania na studiach technicznych na kierunkach inżynierskich. Nasz wydział jest wydziałem typowo technicznym, na którym kształcimy wysoko wykwalifikowaną kadrę inżynierską. Jeżeli chodzi o plan samych obchodów, zaplanowaliśmy bardzo interesujące punkty. Między innymi są to zajęcia, są to quizy, są to różnego typu wykłady, zarówno w naszych salach dydaktycznych, jak i w laboratoriach. Zaplanowaliśmy również panele dyskusyjne z naszymi absolwentami, z absolwentami Politechniki Częstochowskiej, na których będą opowiadać uczniom o swoich doświadczeniach, o swojej ścieżce kariery, która rozpoczęła się wraz ze studiowaniem na uczelni wyższej, uczelni technicznej. Należy powiedzieć jednoznacznie, inżynier to zawód naszej przyszłości. Politechnika Częstochowska i Wydział Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów kreuje tą przyszłość w sposób odpowiedzialny, świadomy, na najwyższym poziomie.
Mam nadzieję, że wydarzenie organizowane na Wydziale Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów pokaże, jak ważny dla przemysłu w tych czasach jest inżynier, a studenci odkryją nowe możliwości i będą dobrze się bawić.
Zapraszam Państwa serdecznie na obchody Światowego Dnia Inżyniera.
Always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always.